W dzisiejszym filmie zajmę się przednim zderzakiem sportingowym do mojego sejaka. Już trochę tutaj prac przy nim poczyniłem. No, on jest ogólnie w stanie opłakanym, nie? Był po kolizji czy coś takiego, ten zderzak. No i wyglądał niefajnie. Ja zdjąłem krateczkę z tej strony, z tego wlotu. Z tej strony, czyli z drugiej strony tej krateczki nie było. Ja mam taką niby metalową kratkę, to sobie z dwóch stron identyczną zrobię, a tamtą oryginalną z tamtej strony wyjąłem, więc już jej nie będzie. Więc tak, ogólnie ten zderzak był połatany na nity, jakieś blachy, nity, śrubki. Właśnie część podemontowałem tutaj. Od spodu tego nie będę ruszał, bo może później tutaj dam ja jakąś dokładeczkę jeszcze, więc będzie to tak uzupełniało. Tutaj ktoś, nie wiem, czy to było tak oryginalnie, czy nie. Oryginalnie chyba tak. To też tam wzmocnił. Ja to może, nie wiem, czy te nity sobie tutaj ogarnę, usunę, czy wytnę to w całości. Może tutaj zaszpachluję to, <laughs> nie wiem, te nity. Jeszcze nic nie wiem. No i co? Zderzak jest w kilku miejscach połamany, złamany. Zacznijmy od dołu. Tutaj ta strona. To muszę to ładnie podkleić. Tutaj. Ja tu już sobie wcześniej ładnie to sobie brałem i to nachodziło na siebie. Następnie tutaj ta listwa, to też można ładnie tak ucelować i jakoś skleić. No i co? No i tutaj jest ubytek, ale tu jest równiutko, więc można od dołu ładnie sobie żywicą i włóknem szklanym uzupełnić. No i już takich większych rzeczy to nie ma. No tutaj jest trochę widać jeszcze.
No i zacznę sobie najpierw od tutaj poprawnego nastawienia. To tak uformować. Tak powinno być, dobra. Dobra, biorę taśmę. Żeby to się... Już to się odkształca, czyli muszę to złapać i od spodu kleić, nie? Mam nadzieję, że jest dobrze, jest równo. Dobra. To będzie tak zrobione. Później tutaj sobie zrobimy. Dobra, jest w miarę równo. A to tutaj u góry. A to u góry muszę jakoś na patencie skleić. Na patencie. Jakimś klejem, może dwuskładnikowym czy coś. Jakoś tak muszę to złapać. To złapiemy sobie później. Ogólnie, dobra. Mieszam sobie żywicę z utwardzaczem. Dobra, wymieszane, mogę nakładać.
No i włókno szklane. Kawałeczkami, fragmentami. Później tu też musimy zakleić. No i wyschło. Ładnie, teraz sobie odwrócę. Odkleję tą taśmę. Tu jeszcze będę musiał jeszcze raz zrobić. No ale zobaczymy, odwrócimy. Zobaczymy, odkleję taśmę, jak to wygląda, jak to się przedstawia. Żywica tutaj przyszła. Przeszła przez dziurki. Się z taśmą przykleiła. No aczkolwiek się ładnie przykleiło. Ładnie skleiło. Tu jeszcze będę musiał sobie to wyrównać ładnie. I tą przerwę wyszpachlować troszkę. Zobaczymy tą dziureczkę. Znaczy tutaj te złamania. No tutaj też ładnie uzupełniło. Ładnie to jest sklejone, że tak powiem. Że tu zobaczymy. Tutaj tu poszło na bogato żywicy.
O, to już poszło ładnie. O, widzimy. Tu jeszcze będę musiał podszpachlować i będzie gitarka. Dobra, to może jak wstępnie mam już poklejone, to skleję sobie to tak ładnie. Zobaczę, jakie mam kleje w domu i to skleję. Miałem klej montażowy, więc tutaj sobie go naniosłem, wyparłem <clears throat> sobie czymś takim. Jest w miarę równo, niech to się sklei. No jeszcze tutaj muszę tutaj z tej strony coś zrobić tutaj w tej kwestii. No i jednak tutaj coś takiego się zrobiło, więc będę musiał to sobie jakoś wyrównać, bo się troszkę krzywo skleiło. No i tutaj też ciutkę wystaje, nie? No ale szlifiereczka, myślę, załatwi temat. No i co? No i pozostanie wyrównać, zmatowić wszystko, wyszlifować, zmatowić, gdzie niegdzie pewnie pospachlować lekko. No i malowanie. Później kratki wkleję. I tak, tutaj ten środek, nie wiem czy mówię, czy nie, ten środek, czyli ta wnęka będzie na czarno, nie? Małe popraweczki w sejaczku. Niestety wałeczkiem, bo pistolecik nawalił. Leci powietrze, lecz nie pobiera z pojemnika farby. No i musiałem tutaj zakupić znowu wałeczki, ponieważ może nie wiem, czy widać było na filmie z malowania, ale były takie gdzieniegdzie miejsca, gdzie przebijał stary lakier. No i trzeba będzie pomalować. A tu mamy już zderzaki. Zderzak poklejony, pomalowany. Tu widać ładnie, że jest. Ale w dzień Wam pokażę, że nie jest idealnie. Ten tylny również zrobiłem.
Zdarłem tą farbę starą. No i co jeszcze? Muszę w zderzakach te środki, co mówiłem, pomalować na czarno. No i tutaj w tych miejscach, w tym zderzaczku właśnie wkleić siateczkę. No, a lotka będzie czarna. Czarna lotka. Tak sejaczek tutaj wygląda. Miałem malować właśnie tym pistoletem, lecz wyszła kaplica. Powiem wam, że ten żółty z tym niebieskim to ładnie współgra. Ładnie wygląda. Dobra, biorę się za malowanie. Za oczkiem. Zderzaczki pomalowane. Sejaczek poprawiony. Już finalnie koniec. No i te wnętrza tych zderzaków sobie polakieruję na czarno. Tak prowizorycznie okleiłem, żeby było tak w miarę przejście. No i co, no, malujemy. Czarny spray, najtańszy. Wszystko po kosztach. Wszystko na mój koszt. No i teraz to dopiero będzie sztosik. I pora na montaż zderzaczków. To jest tylni z czarną wnęką. No, sejaczek nabiera już takiego ostatecznego wyglądu. To jest właśnie ten przedni. Tylko jeszcze muszę te kratki tutaj wkleić, nie? Jak mówiłem. A spoilerek będzie czarny. Był czarny, później znowu był żółty i znowu jest czarny. I już finalnie będzie czarny. No i nadejszła wiekopomna chwila. Demontuję sobie zderzak przedni. Sobie będę zakładał te sportingowe, abartowe, czy jak zwał, tak zwał. Nakładeczki będą przyklejane. Szyby wyjąłem z uszczelek, jak już widzieliście. Okleiłem sobie na czarno folią. Znaczy się przyciemniłem, nie? Nie pokazywałem, bo Bo nawkurwiałem się bardzo. Robiłem to w łazience, na misce, żeby było cieplej, wygodniej, bo w garażu zimno. A i folię kupiłem chujową, bo taką tanią, więc naprawdę chujowo, chujowo to było. No dobra, zakładam, zdejmujemy najpierw, zakładamy. No i będę pokazywał. Może mało będzie pracy w tym filmie, ale efektów będzie więcej niż pracy. A no właśnie. I tak się zdejmuje zderzaki. Urywa się uchwyty. Wycina się diaksem tutaj mocowania. Po co to odkręcać, kurwa? Normalnie. O. No i zdjęte. Zakładamy ten sportingowy. Na trytki czy jakoś. Zobaczymy. Więc tak, no. Sprawa taka, jak na mnie to standardowa, nie? Otóż to, zamówiłem sobie te mocowania, te spinki takie na takie gumeczki, nie? No i wziąłem jeden zestawik. Były 4 sztuki tego plus 2 gumki. Ja nie wiem czemu, ale pomyślałem, że jeszcze domówię 2 gumki. Nie wiem po co. No i tak postanowiłem, że zrobię po 2 mocowania na każdą ze stron, z przodu, zderzaka, no bo te gwinty są tam, no praktycznie nie ma gwintów, jak i tutaj, ponieważ mi się śruba ukręciła, więc jest lipa. I postanowiłem zrobić po dwa mocowania na stronę. Już wywierciłem te dziury <laughs> w błotniku i w zderzaku. I tak myślę dopiero. No ale przecież miałeś 4 mocowania, więc już je zużyłeś. No i tak też z drugiej strony będzie inaczej zamontowane. Kurwa, fachowiec. <laughs> No i zobaczcie, moi mili. 8 dziureczek. No, tu coś takiego niemiłego jest, ale trudno.
No, tutaj zapędzelkuję później, żeby było to ładnie, estetycznie. No i zobaczcie. Są dziurki tego typu. No to można schować do środka. Ogólnie. No i co z tym fantem później? Teraz, później, teraz. A no właśnie, trytki. Trytki, trytki, trytki to jest życie. Trytki to jest życie. Życie, życie, życie. Te trytki lądują tu. No i tak to wygląda. Trochę tutaj szkód narobiłem, ale zapędzelkuję ogólnie. No i co? No i ten nadmiar trzeba uciąć jeszcze obcążkami. No i cóż tu chcieć więcej. Jest dobrze, jest dobrze. Przedni założony, został tylny. Tak, lotka będzie czarna. No już jest czarna, nie? Tylko ją muszę jeszcze przykleić do klapy, nie? No i co? No, trzeba zdjąć zderzaczek, no i wymienić. Tak się przedstawia teraz sejak. Zderzaczki założone, jeszcze brakuje nakładek progowych. No tutaj to tak często odstaje, to muszę jeszcze popracować trochę nad tym. Tak sejaczek tutaj trytytki. Luna, Luna wariatka. No i tak to się przedstawia. Lakier jeszcze raz położony, szyby przyciemnione, założone, uszczeleczki. No i tak to się przedstawia, moi mili. Zderzaczek jeszcze można by było raz pomalować, no ale cóż, jest jak jest. Tak on się przedstawia właśnie, sejaczek. Sejaczek.
No, jest inny. Jest troszkę inny. Wyróżnia się. Jeszcze będzie właśnie loteczka u góry czarna i nakładeczki progowe, nie? No ale jest zimno, to już tego w tej chwili nie zrobię. No i końcóweczkę trzeba wdechu założyć, bo tak szpeci trochę. Ale cóż, moim zdaniem fajnie wygląda. Inaczej.